Symbolizuje pokłon świata pogan, wszystkich ludzi, którzy klękają przed Bogiem wcielonym.
To jedno z najstarszych świąt w Kościele.
Trzej królowie ujrzeli gwiazdę, znak narodzin króla.
Tajemnicą pozostanie, w jaki sposób stała się ona dla nich czytelnym znakiem, który wyprowadził ich w daleką i niebezpieczną podróż do Jerozolimy.
Na podstawie proroctwa w księdze Micheasza, kapłani jako miejsce narodzenia Mesjasza wymieniają Betlejem. Tam wyruszają mędrcy.
Odnajdując dziecię Jezus, ofiarowują mu swe dary. Otrzymawszy we śnie wskazówkę, aby nie wracali do Heroda, udają się do swoich krajów inną drogą.
Bóg się rodzi, moc truchleje.
Pan niebiosu
Obnażony.
Ogień
Szepie, blask ciemnieje.
ma granice.
Nieskończony, Wzgardzony. Okryty chwałą, Śmiertelny. Król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolenda, kolenda.
Czemuż wół i osioł pospołu klękają, małej dziecinie pokłon oddają?
Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby was od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby was od piekła oswobodził.
Dlaczego gwiazda nad podziw świeci i przed królami tak szybko leci?
Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby was od piekła oswobodził. Chrystus.
Wszyscy włączmy się w ten śpiew.
Wzdłuż i wszerz przemierzyłem świat, bo dla przygody zobaczyć chciałem wiele. Przecież jestem młody. Jako król miałem wszystko i żyłem dostatnie. I choć widziałem wiele, ciągle czegoś brakło. Serce młode wciąż wielce było niespokojne. Walczyłem z pustką w sobie i wygrałem wojnę. Sięgnąłem wzrokiem wyżej, gwiazda na ratunek przyszła i pokazała zbawienia kierunek. Dziś, Jezu, składam pokłon przy żłóbku, przy sianie. Niech miłość Twa na zawsze w sercu mym zostanie.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.